I tak, dzisiaj chciałem Wam powiedzieć co nieco o tym drzewku. Tak się złożyło, że po 4 bodajże albo po 5 latach to drzewko trafiło ponownie do mnie po tym jak to drzewko trafiło ponownie do mnie po tym jak podarowałem je jako prezent pani Basi. Pani Basia, która ma rękę do roślin, postanowiła, że sama będzie się zajmować tym bonsajem i przyznam szczerze, że byłem mile zaskoczony, że tak fantastycznie drzewko rośnie w rękach osoby, która nigdy z bonsai miała do czynienia. Już zostało wycięte cięcie letnie po tej stronie. Drzewo było bardzo szerokie i prawda jest taka, że drzewo znalazło się u mnie ponownie dlatego, że upadło i stłukła się doniczka. Pani Basia, widząc, że do doniczki była drzewo przymocowane drutami, postanowiła przywieźć je z powrotem do mnie i zasięgnąć trochę rady, co dalej. Przy jej obecności dokonałem paru cięć, ale lewą stronę zostawiłem specjalnie dla Was, żebyście zobaczyli, jak ja tego typu drzewka tnę o tej porze roku. No i tak, drzewko zostało pozyskane, z tego co pamiętam, chyba w 2013 roku. Posadzone najpierw do donicy przejściowej, a potem do takiej chińskiej, glazurowanej niebieskiej. Ludzie, którzy zajmują się bonsai, będą wiedzieć, o jaką donicę chodzi. No zostało z niej tylko tyle. Część tutaj wciąż jest przymocowana, część odpadła. Zobaczcie, jak bardzo jest zbita bryła korzeniowa. Ona po prostu przez te 4 lata rosła sobie swobodnie, to drzewo w tej donicy. Bryła korzeniowa ten kształt donicy osiągnęła. Jak widzicie, tutaj dosyć mocne korzenie przeszły przez otwory drenażowe. Donica jest o tyle felerna, że ma taki rant wewnętrzny, co znaczy, że nie jest ładnie od wewnątrz płaska, tylko ma jeszcze takie wbrzuszenie i wybrzuszenie, co powoduje, że drzewo jest bardzo ciężkie do wyciągnięcia podczas przesadzania. Oczywiście na tym etapie, po tych 4 latach, swobodnego wzrostu w takiej donicy niezwykle byłoby ciężko wyciągnąć takie drzewko. Trzeba byłoby użyć specjalnego takiego noża, tak zwanego kama z japońskiego. To jest taki sierp, którym wycinamy wzdłuż rantu doniczki donicę i fajnie, fajnie wtedy to wychodzi, ale podczas tego procesu dość dużo korzeni musimy usunąć, zniszczyć. Co prawda ta część tych korzeni podczas przesadzania znajduje się po tej zewnętrznej obrysie tej bryły korzeniowej i ona i tak jest w konsekwencji potem podczas procesu przesadzania usuwana. Ale mimo wszystko zawsze lepiej to drzewo z tą bryłą korzeniową wyciągnąć i wówczas pracować na takiej bryle korzeniowej. Także może zobaczycie, jak to drzewko teraz wygląda. Ja sobie wymyśliłem, że tutaj będzie front, bo przy drzewku bonsai warto obrać jakiś front, stronę, z której drzewko wygląda najlepiej. Pomaga to w odbiorze właśnie, no i przy tworzeniu jakiejś formy i kształtu. Oczywiście prawda jest taka, że drzewa w naturze wyglądają dobrze z każdej strony. No jeżeli są dobrze doświetlone, ma to sens. Ja staram się również, żeby drzewo oczywiście nie było dwuwymiarowe, płaskie, tylko żeby miało te gałęzie w każdym kierunku, żeby one się nie zacieniały. No i żeby było jak najbardziej zbliżone z wyglądem do drzewa naturalnego, do drzewa w naturze. Gdy gałęzie rosną w różnych kierunkach, oczywiście naszym zadaniem jest, aby ten kierunek poprawić na tyle, by poszczególne te gałęzie się nie zasłaniały. Ważne to jest, żeby po prostu każda część drzewa była doświetlona. No wówczas oczywiście w wyniku procesu fotosyntezy drzewo dobrze rośnie. Tak w skrócie. Ja jak zaczynam pracować przy drzewie, zwracam na to szczególną uwagę i to tak naprawdę ja już o tym wspominałem, ale to powinno być jedną z ważniejszych rzeczy podczas pracy na drzewie. No i w tym miejscu właśnie warto się zatrzymać i powiedzieć co nieco na ten temat, a mianowicie często jest tak, że gałęzie rosną w tych różnych kierunkach, no i musimy je jakby naprowadzić na tą dobrą drogę, oczywiście dla dobra drzewa. Dokonuje się to poprzez cięcie, ale również poprzez drutowanie, co pomaga bardzo przyspieszyć proces formowania i uzyskania całego kształtu drzewa. Tak naprawdę finalnie dążymy do tego, aby zbudować strukturę gałęzi, to znaczy pracując na zewnętrznych partiach drzewa, pobudzamy do wzrostu wewnętrzną partię drzewa, dzięki czemu możemy uzyskać efekt miniaturyzacji. Pomocne są właśnie odciągi oraz druty. W tym wypadku, chcąc rozbudować tą część drzewa, mi zależy na tym, żeby tutaj gałązki się pojawiły, żeby tutaj tą zieleń skompaktować, musiałem drutami wygiąć gałęzie, które zasłaniały gałęzie poniżej, tak aby te dolne gałęzie doświetlone mogły budować, mogły tworzyć pąki wsteczne, a z tej strony ta gałąź doświetlona i odpowiednio przycinana potrafi zbudować pąki wsteczne na tym fragmencie. Druty są właśnie wykorzystane po to, aby przede wszystkim roślinę otworzyć do światła, doświetlić każde miejsce, na którym nam zależy, aby tam pojawiły się nowe pąki. Jak już wspominałem wcześniej, nie drutuję każdej gałązki, ale często jest niezbędna taka czynność, żeby przyspieszyć roślinę w rozwoju, żeby szybciej osiągnąć ten cel, który chcemy osiągnąć. Tak, pani Basia przyszła do mnie z prośbą o przesadzenie tego drzewa. Graba nie będziemy przesadzać w sposób taki, jaki wykonujemy to w okresie wiosennym. Jest to możliwe, aby po takim procesie przesadzania, taki jaki wykonujemy na wiosnę, o tej porze roku, wykonując, nie skrzywdzić roślinę, lecz wymaga to po przesadzeniu odpowiedniej opieki. Pani Basia z racji tego, że amatorsko zajmuje się bonsajem, a chce jak najszybciej się cieszyć tym drzewkiem u siebie w ogrodzie, postanowiłem, że takiego przesadzania nie będę wykonywał. Jedynie co, to posadzimy go do nowej donicy, nie naruszając w ogóle bryły korzeniowej. Donica będzie odrobinę większa, czyli te wszystkie zbite korzenie zewnętrzne tutaj, które już ukształtowały się w ładny obrys doniczki, one się delikatnie otworzą, będą poszukiwać właśnie, będą miały przestrzeń do poszukiwania i do wzrostu. W ten sposób troszeczkę roślinę otworzymy w takim sensie, że dostarczymy jej powietrza ze strony korzennej i na wiosnę prawdopodobnie zobaczymy, jak to wszystko będzie szło, bo zamierzam właśnie skupić się na pracy przy tym drzewku przez najbliższe sezony, tak żeby ten forma, która już została tutaj w jakimś stopniu wypracowana, została jak najbardziej dopracowana. Na wiosnę sprawdzimy, czy drzewo nie będzie wymagało przesadzania już takiego stricte bonsajowego wiosennego. Możliwe, że dokonamy tego dopiero w następnym roku. Ważne jest, aby obserwując sezon wiedzieć, czy to drzewo rosło w tym sezonie dobrze, czy źle. Wtedy będziemy Będziemy wiedzieć, jakie zabiegi możemy wykonać podczas przesadzania. To jest moja droga, którą podążam, żeby osiągnąć ten cel, który sobie wyznaczyłem podczas pielęgnacji bonsai. Tutaj mamy doniczkę, którą przygotowała pani Basia. Jak widzicie, doniczka jest większa niż bryła korzeniowa. Nie będzie źle wyglądała. Doniczka jest owalna, o podobnym kształcie jak ta poprzednia. Natomiast no, glazurowana, ale ciemniejszy kolor. Tu akurat kwestię dopasowania donicy do bonsai pominiemy. Natomiast muszę przyznać, że osoby, które się bonsajami nie zajmują, mają również w sobie taki zmysł estetyki, harmonii. Bardzo często się to zdarza i jest to zrozumiałe i w łatwy sposób wytłumaczalne. O ile my dokonujemy doboru donicy do drzewa w sposób harmonijny, opierając się na kanonach Shingyoso, o tyle osoby, które zajmują się bonsai amatorsko albo cieszą się tylko z faktu jego posiadania, mogą i bardzo często posiadają również ten zmysł takiej estetyki i harmonii i muszę tu przyznać, że pani Basia taki zmysł miała. Donica niezbyt głęboka, na tyle niska podczas podziwiania tego drzewka i na tyle mała, że nie zakłóci całego efektu wzrostu tych korzeni. No i ogólnie moim zdaniem w odbiorze będzie to drzewko bardzo przyjemne w tej donicy. Oczywiście w przyszłości celowałbym donicę bardziej głęboką. Myślę, że również owalną i glazurowaną, tak aby pokazać krajobraz drzewa samotnego na jakiejś polanie czy lekkim wzgórzu, z każdej strony dobrze doświetlona i dobrze doświetlone. Mi się wydaje, że na tym poprzestaniemy. No cóż, to czas zabrać się do pracy. Kolejnym etapem, najbliższym, które trzeba wykonać, no to założyć siatki drenarskie na te otwory drenażowe. Siateczki zamocować drutem, przepleść drut. Mieszankę, jaką wykorzystam do tego drzewa, to standardową, którą ja używam, to będzie Beams i Akadama w stosunku 2 Beams i 1 Akadama do grabów. Tak, może jeszcze o cięciu, które zaraz wykonam z lewej strony. Tamta część drzewa musi zostać jeszcze przycięta, tak żeby doświetlić tą gałąź. Tą gałąź odciągiem albo drucikiem zobaczę. O tej porze roku staram się jak najmniej drutować. Delikatny odciąg pozwala bardzo fajnie ułożyć gałąź w odpowiednim miejscu. Widzę to tak, że tą gałąź bardziej w to miejsce ustawimy, żeby tutaj doświetlić. Ją przytniemy i górę również zmniejszymy wolumen tej zieleni, aby dolną partię doświetlić. Dlaczego zostawiam tą gałąź? Gałąź pierwsza, która powinna być najgrubsza. Bardzo często tak jest, że przy drzewach, gdy pojawi się troszeczkę więcej światła, na przykład jakaś gałąź zostanie ułamana, wycięta, w miejscu, gdzie to światło się pojawi, rośnie nowy przyrost, który potrafi potem zbudować się na fajną, mocną gałąź. Powiedzmy, że w tym miejscu gałąź rosła w tym kierunku, tu się światło pojawiło i pojawiła się gałąź, pojawił się przyrost, który w późniejszym czasie urodził się w gałąź, fajną, rozwiniętą. Delikatnie to naciągniemy, tak żeby pogłębić ten naturalny ruch. Nada to takiego smaczku i takiego akcentu, które spowoduje, że to drzewo nie będzie wyglądać tak jak milion innych jako drzewko bonsai, a poza tym będzie to taki malutki aspekt naturalności, który ja tam bardzo lubię, wprowadzając przy drzewkach bonsai. Tak, z drzewami klientów jest tak, że nie zawsze ta twoja wizja podoba się tej drugiej stronie. Ja wychodzę z takiego założenia, że skoro to drzewo będzie stało w ogrodzie pani Basi, ona ma tu ostateczne zdanie, bo to jej to drzewo ma sprawiać przyjemność. Ja mam swoją kolekcję, która mi przynosi przyjemność, a to drzewo przynosi frajdę jej. Dlatego między innymi to drzewo ma takie pięterka, które w późniejszym czasie one zostaną w sposób naturalny jakby zminimalizowane. Ta przestrzeń między gałęziami nie będzie tak widoczna i nie będzie przypominać drabinki na zasadzie lewo, prawa, tył, przód gałęzi ułożonych na takich drzewach. Natomiast na tym etapie spokojnie możemy to robić. Najważniejsze jest, żeby to drzewo po tym czteroletnim, że tak powiem, nic nie robieniu, nie wykonywaniu żadnych czynności bonsajowych, nabrało tego wigoru i pojawiły się gałęzie w miejscach takich, które w przyszłości będziemy chcieli rozwijać i tworzyć strukturę.
Dlatego to wytniemy do pewnego momentu. Tak jak już powiedziałem, tą gałąź nagniemy, żeby tu to światło zostało wykorzystane, żeby zaimitować ten ruch gałęzi do światła. Tu delikatnie zminimalizujemy, wytniemy linie skrajne, które pełnią rolę długopędów. Dzięki temu o tej porze roku spowodujemy, że całe drzewo rosnące do światła na zewnątrz, w wyniku cięcia tych skrajnych całych elementów zostanie energia przeznaczona na ekspansję do światła na zewnątrz tego drzewa zostanie cofnięta do wewnątrz i pobudzimy w ten sposób wzrost linii wewnętrznych. Jest to technika i wiedza, o której będę wspominał, mówił i w bardziej usystematyzowany sposób ją przedstawię. Na razie chciałem tylko Wam pokazać taki smaczek, a mianowicie historię drzewka, które około 5 lat temu ode mnie wyszło. Zostało zapomniane nie z mojej jakby woli, ale z woli posiadacza. Zapomniane w kontekście wykonywania jakichkolwiek prac bonsajowych na tym drzewku. I po tych 5 latach drzewko w takiej formie trafia do mnie. Bardzo mnie to cieszy, że nie uszło. <laughs> I mimo to, że poświęciłem mu około 3 lat na wyprowadzenie i posadzenie do doniczki bonsajowej, jakiś sentyment we mnie zbudowało i naprawdę cieszę się, że to drzewko żyje i teraz mogę ponownie przy nim pracować, chociaż delikatnie i w niewielkim stopniu polepszyć jego żywot, co nie znaczy, że do tej pory żyło mu się bardzo źle. Także działamy.